Hej, nazywam się Ania i słuchasz mojego podcastu Samorozwój bez filtrów, gdzie mówię o self-care w zgodzie ze sobą, podnoszeniu jakości życia oraz manifestowaniu wymarzonej rzeczywistości. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek poświęcę takiemu tematowi, który jest bardzo trendy i taki bardzo na czasie, natomiast wiele osób nie wie do końca, jak się za niego zabrać. I mowa tutaj oczywiście o afirmacjach. Z tego odcinka dowiecie się, czym te afirmacje w ogóle są, jak je poprawnie stosować, jakie są też takie najczęściej popełniane błędy w przypadku afirmowania i poruszę też takie najczęstsze wątpliwości i może niejasności, które tworzą się wokół tego tematu i także powiem, dla kogo afirmacje nie będą odpowiednim narzędziem, ponieważ nie jest to narzędzie dla każdego i o tym również na końcu powiem. Okej, w takim razie zaczynajmy. Afirmacje to są takie stwierdzenia wypowiadane do siebie w celu zmiany pewnych przekonań bądź na przykład zmiany pewnych cech, takich jak yy, przykładowo pewność siebie. Ma to za zadanie wpłynąć na naszą jakość życia w różnych jego obszarach i tak jak powiedziałam, to mogą być różnego rodzaju stwierdzenia, które mają za zadanie nas w jakiś sposób zdopingować. Jest to takie narzędzie samorozwojowe i jeżeli nie miałeś wcześniej bądź nie miałaś styczności z afirmacjami, to pierwsze, co może Ci przyjść do głowy, to stanie przed lustrem i wypowiadanie sobie słów typu jestem pewna siebie, jestem zwycięzcą, dam sobie radę. Nie do końca jest to prawda, natomiast jest też w tym dużo faktów, ponieważ afirmacje mogą wyglądać w przeróżny sposób i tak naprawdę trzeba znaleźć ten odpowiedni dla nas samych. Myślę, że istnieje wiele mitów i takich błędnych przekonań na temat afirmacji i też będę chciała o tym co nieco powiedzieć. Ogólnie jest to też takie narzędzie do pracy nad sobą, ale w takim kontekście czegoś dodatkowego. Jest to raczej taki dodatek do tego procesu samorozwojowego, który może nam pomóc. Dla niektórych osób może to być też metoda na zarządzanie stresem. Na przykład dla mnie świetnie sprawdzało się to jako metoda pracy nad stresem. Później o tym opowiem, w jaki sposób ja te afirmacje stosowałam, co mi w nich pomogło najbardziej i jak to u mnie wyglądało. Natomiast, tak jak mówię, każdy musi dopasować dla siebie cel tych afirmacji. Właściwie stosowane w, we właściwych okolicznościach mogą być bardzo skuteczne.
Z drugiej zaś strony, nieprawidłowo stosowane mogą przynieść zupełnie odwrotny skutek. Powiedziałabym też, że jest to taka metoda programowania naszej własnej podświadomości, ponieważ wiadomo, działa to w ten sposób, że po prostu wmawiamy sobie, można tak powiedzieć, pewne stwierdzenia, które poprzez właśnie pracę z podświadomością po pewnym czasie stają się prawdziwe, a przynajmniej z założenia powinno to w ten sposób wyglądać. Bardzo często wychodzi się tutaj z takiego właśnie założenia, że afirmacje mają za zadanie przekonać naszą podświadomość, że rzeczywistość i nasze cechy są inne niż nam się wydaje. To nie jest do końca takie oczywiste i takie proste, ale zaraz tutaj też do tego przejdziemy. Przechodząc już do tego, jak afirmować i w jaki sposób robić to przede wszystkim poprawnie, może na początek warto stwierdzić, że każdy z nas afirmuje na co dzień, nawet jeżeli wydaje Wam się, że to jest temat dla Was kompletnie odległy i kompletnie nieinteresujący, to i tak każdy z nas w trakcie dnia afirmuje. Robimy to po prostu przeprowadzając ze sobą samym różnego rodzaju dyskusje w trakcie dnia. I te afirmacje mogą być zarówno negatywne, jak i pozytywne. I takim przykładem negatywnego afirmowania, które możemy w ciągu dnia robić, będzie na przykład to, jak masz do zrobienia jakąś prezentację biznesową lub prezentację do szkoły i cały czas powtarzasz sobie: kurczę, ja się nie nadaję do takich publicznych wystąpień, ja naprawdę nie nadaję się do prezentowania czegokolwiek, czuję się z tym niekomfortowo, to nie jest dla mnie, ja nie potrafię w ogóle się wysławiać w ładny sposób, nie, to zdecydowanie nie jest dla mnie. To też jest afirmowanie, to też jest mówienie do siebie i to też jest w pewien sposób programowanie swojej świadomości, że tak po prostu się stanie. Z drugiej strony mogą to być też pozytywne afirmacje, czyli zakładając, że mamy tę prezentację, ty jesteś osobą, która mówi sobie sama do siebie: nie no, ja sobie z tym na luzie poradzę, zawsze sobie radziłam z prezentacjami, nie musiałam się nigdy przygotowywać, więc przy tej też sobie tak samo świetnie poradzę. Więc tak jak widzicie, w ciągu dnia mamy różne myśli, które są skierowane do nas samych. Można stwierdzić, że są to swego rodzaju afirmacje, ponieważ bardzo wierzymy w te zdania, które mówimy do samych siebie i mogą się one też stać prawdą, niezależnie od tego, czy obiektywnie tak jest, czy nie. Jeżeli powtarzasz sobie od dłuższego czasu, że nie potrafisz rozmawiać z kobietami, że czujesz się z tym źle i niekomfortowo, no to prawdopodobieństwo tego, że przy następnej napotkanej rozmowie z kobietą nie poradzisz sobie, będzie bardzo wysokie, ponieważ Twoja podświadomość jest już tak zaprogramowana i tak nauczona, że to będzie się działo automatycznie. Dlatego też warto jest te myśli automatyczne i te myśli, które się pojawiają w ciągu dnia, regularnie wyłapywać. I warto starać się wyrobić sobie taki nawyk wyłapywania tych myśli skierowanych do nas samych. Ja wiem, że na początku, jak zaczynałam pracować z taką właśnie z takim świadomym rozpatrywaniem tych swoich myśli i świadomym wyłapywaniem tych takich myśli automatycznych, to było mi bardzo ciężko, żeby to zrobić. Z czasem nauczyłam się bardzo dobrze wyłapywać te myśli i dzięki temu to jest niezwykle pomocne. Serio, to jest bardzo, bardzo, bardzo pomocna sprawa. Także zachęcam do tego, żeby przypominać sobie o tym takim śledzeniu tych naszych myśli automatycznych w pierwszej kolejności. Z tego też dowiesz się, czy więcej w ciągu dnia masz tych takich myśli pozytywnych, wspierających, czy raczej tych negatywnych. Warto to też oczywiście gdzieś notować, żeby robić sobie takie podsumowanie na przykład na koniec miesiąca. Jak to wyglądało, jaki jest trend, czy coś się być może zmieniło. Ja oczywiście prowadzę taki dziennik już od dawna, natomiast jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcam do prowadzenia dziennika myśli. Jest to naprawdę genialne narzędzie. Dlatego tak, trzeba uważać, czego sobie życzymy, ponieważ nasza głowa stale na, nas słucha i nawet jeśli wydaje nam się, że to są po prostu gdzieś tam nic nieznaczące, luźne myśli w ciągu dnia, no nie są. Mimo wszystko kreuje to w jakiś sposób naszą rzeczywistość, zarówno tę pozytywną, jak i tę negatywną. Dlatego trzeba być tak ostrożnym z tym, co o sobie myślimy i pracować nad tymi przekonaniami, które mamy. Uważam, że sama świadomość tych przekonań i tych myśli automatycznych już bardzo wiele wniesie do naszego życia. To jest taki genialny punkt startowy do tego, żeby w ogóle zastanowić się, co chciałabym bądź chciałbym afirmować. I tutaj od razu powiem przykład z mojego życia, co mi się udało wyafirmować i nad czym ja pracowałam i też powiem, jak ten proces wyglądał. Chciałam bardzo stać się osobą kreatywną. Przez dłuższy czas wmawiałam sobie i miałam dużo takich myśli automatycznych, że ja absolutnie nie jestem kreatywną osobą. Myślałam, że nadaję się do takiej pracy mocno analitycznej, absolutnie niekreatywnej i bardzo chciałam to zmienić. To nie było tak, że ja nie byłam kreatywna. Ja po prostu przez długi czas sobie wmawiałam, że ja nie jestem kreatywna. I stąd powstało moje bardzo silne przekonanie na temat tego, że nie nadaję się do jakichkolwiek zadań kreatywnych. W pewnym momencie postanowiłam, okej, chcę nad tym popracować, chcę przepracować to przekonanie i postaram się wyafirmować bycie kreatywną osobą. Cały ten proces zajął mi między miesiącem a półtorej miesiąca.
Pamiętam, że wyglądało to w ten sposób, że ja akurat zapisywałam sobie pewne sentencje w moim dzienniku. Stwierdziłam, że będę każdego dnia zapisywać zdanie, które brzmiało: każdego dnia staję się coraz bardziej kreatywna. Zapisywałam to zdanie w trzech formach. Po pierwsze, pisałam w pierwszej osobie, czyli ja staję się każdego dnia coraz bardziej kreatywna. Pisałam to trzy razy. Później pisałam w drugiej osobie. Ty stajesz się coraz bardziej kreatywna. Również trzy razy. Później kolejne trzy razy pisałam w formie osoby trzeciej, czyli ona staje się coraz bardziej kreatywna. Dlaczego taka metoda? Dlatego, że po prostu to najbardziej do mnie przemawiało, natomiast jestem w stanie sobie wyobrazić, że dla kogoś to może być dziwne. I to jak najbardziej jest okej, ponieważ jeżeli chodzi o afirmacje, to każdy musi znaleźć sobie formę, która najbardziej mu odpowiada. I są tutaj takie trzy najbardziej popularne formy afirmowania. I pierwszą z nich będzie właśnie to, o czym wspomniałam, czyli pisanie takich wspierających sentencji. Drugą formą jest słuchanie gotowych afirmacji. Wiele z nich możecie znaleźć na Spotify. Ja znam wersje angielskie, ale zgaduję, że też znajdziecie wersję po polsku. Są to po prostu afirmacje, które już są nagrane przez kogoś i ktoś po prostu je odczytuje, następnie jest chwila ciszy i twoim zadaniem jest albo to powtórzyć na głos, albo po prostu sobie w myślach te słowa powiedzieć. Takie coś też jest bardzo fajną opcją, szczególnie w przypadku, gdy nie do końca wiesz, jak się za to zabrać, nie do końca wiesz, jakie zdanie chciałbyś afirmować, więc uważam, że takie gotowe, prowadzone afirmacje mogą być genialnym narzędziem dla osób początkujących. No i trzecim narzędziem, które na przykład osobiście do mnie w ogóle nie przemawia, to jest mówienie tych sentencji. Oczywiście można to robić do lustra, można to robić mając zamknięte oczy, w jaki sposób chcesz. Ważne jest to, żeby wypowiedzieć te sentencje kilka razy i wypowiedzieć je z taką czystą intencją i takim bardzo dużym skupieniem. Próbowałam tego kiedyś i jeżeli chodzi o takie mówienie do lustra na głos, no to totalnie się z tym źle czułam. Czułam, że to po prostu nie jest takie, wiecie, moje. Natomiast raz spróbowałam sobie to po prostu wyszeptać i wtedy to już inaczej wybrzmiało. Więc być może jeżeli chodzi o te mówione afirmacje, no to też możesz znaleźć formę, która będzie dla Ciebie odpowiednia. Mając te trzy formy, gdy już zdecydujesz się na jedną z nich, musisz znać jeszcze dodatkowe zasady tego, jak sprawić, żeby one były skuteczne. I jak to zrobić? Otóż ważne jest to, żeby afirmować w stanie głębokiego relaksu. Ponoć jest tak, że nasz mózg jest najbardziej chłonny na jakiekolwiek sugestie w momencie, gdy jest w stanie głębokiego relaksu. Jest to związane z tym, Że w trakcie takiego prawdziwego relaksu nasze fale mózgowe są na innej częstotliwości. Po prostu te fale mózgowe zmieniają się w zależności od tego, czy jesteśmy czujni, czy śpimy, czy właśnie relaksujemy się. W momencie, w którym jesteśmy zrelaksowani, nasz mózg jest jak gąbka. Najbardziej chłonie wszelkiego rodzaju sugestie, dlatego ważne jest, żeby te słowa i te afirmacje no nie były wypowiadane na przykład w jakimś pośpiechu, w stresie. To musi być robione w stanie relaksu i to jest taki warunek moim zdaniem must have. Kolejnym bardzo, bardzo ważnym warunkiem jest to, że nie możesz sobie wmawiać tego, w co absolutnie nie wierzysz. To znaczy, jeżeli wiesz, że na przykład jesteś osobą, która ma potężny lęk społeczny, jeżeli jesteś osobą, która ma totalnie nieprzepracowaną kwestię pewności siebie, panicznie boi się konwersacji z ludźmi, jest bardzo zamknięta w sobie, to w momencie, w którym ty będziesz sobie mówić, jestem pewna siebie, jestem osobą pewną siebie, przyniesie to odwrotny skutek. Są na to badania, które potwierdzają, że afirmacje, które stosujesz w taki sposób, że wmawiasz sobie sentencje, w które absolutnie nie wierzysz, będą przynosiły odwrotny skutek. Dlatego trzeba być tutaj bardzo ostrożnym i formułować sobie te sentencje w taki sposób, żeby one do nas przemawiały. Ta sentencja ma być w zgodzie z tobą, to musi z tobą rezonować. I moim zdaniem to się czuje. Jak sobie już zapiszesz te sentencje, te zdania, to będziesz czuć, czy faktycznie to jest takie twoje, czy jednak to brzmi jak taka zupełnie odklejona zlepka słów, która nie ma absolutnie nic wspólnego z rzeczywistością. Tutaj widoczne jest ryzyko z gotowymi afirmacjami ze Spotify'a, ponieważ one mogą być właśnie takie niewspierające dla nas. To może być coś, z czym się absolutnie nie zgadzamy, no dlatego warto jest to yy, po prostu w swoim tempie przepracować, usiąść na spokojnie i zastanowić się, co jest takim moim zdaniem w zgodzie ze mną. Kolejną zasadą, która jest stosowana przy afirmacjach, jest to, że nie używamy słowa nie. To oznacza, że już gdy zdecydujesz się na zdanie, które chcesz afirmować, to one nie mogą brzmieć przykładowo tak. Nie robię żadnych błędów w pracy. To nie jest poprawna afirmacja. Afirmacja nie powinna być zaprzeczeniem. To powinno brzmieć na przykład w ten sposób. Każdego dnia staję się coraz bardziej dokładna. To jest dużo lepsza afirmacja i też nie ma takiego mocnego wydźwięku. Ona daje też przestrzeń na bycie niedoskonałym, więc nie będziesz mieć poczucia, że siebie samego bądź siebie samą oszukujesz, mówiąc takie słowa. Okej, Kolejną zasadą jest to, że nie afirmujemy rzeczy, na które nie mamy wpływu. Oczywiście ja myślałam, że to jest coś oczywistego, ale przeglądając różne materiały o afirmacjach, natrafiałam na takie, które twierdziły, że da się wyafirmować no, przeróżne rzeczy. Także jeżeli chodzi o wygrane na loterii i tego typu rzeczy, no nie, to, to w ten sposób nie działa. To nie jest magia, to jest praca z podświadomością i z naszymi cechami. Więc nie polecam próbować y, afirmować jakichś rzeczy, na które i tak nie mamy wpływu, bo to po prostu nie zadziała. Dodatkowo mogłoby to doprowadzić do frustracji, złości, a nie chcemy takich emocji w tym procesie. No i ostatnia zasada, która jest chyba najważniejszą spośród tych wszystkich. Jeżeli czujesz, że masz realny problem z niską samooceną, to niestety afirmacje nie będą narzędziem dla ciebie. I są na to badania i ja oczywiście tutaj podeślę Wam link do tych badań i powiem Wam, jakie to były badania, ale wykazano, że jeżeli osoba, która ma problem z pewnością siebie i ze swoją samooceną i z takim poczuciem własnej wartości zaczyna afirmować, to mają one negatywny wpływ i pogarszają to poczucie własnej wartości. Oczywiście to nie jest efekt, do którego dążymy, także jeżeli czujesz, że masz do zrobienia pewną pracę i jest to duża praca, to nie zabieraj się za afirmację. Najlepiej będzie przepracować to z profesjonalistą w procesie terapii, zaczynać afirmować dopiero w momencie, w którym poczujesz, że rzeczy głęboko w serduszku są już po prostu poukładane i czujesz się faktycznie ze sobą dobrze. Więc tutaj, jeżeli chodzi o ten punkt, to trzeba trochę wyjść z takiego punktu przynajmniej zerowego, jeżeli chodzi o poczucie własnej wartości. Dzieje się tak prawdopodobnie dlatego, że osoby, które mają bardzo niskie poczucie własnej wartości, nie są w stanie wmówić sobie pozytywnych przekonań tak łatwo. Te osoby są bardzo mocno przekonane o tym, że rzeczywiście mają niską wartość własnej osoby i takie wmawianie sobie może mieć jedynie taki frustrujący, negatywny wpływ na to wszystko, że w finalnym efekcie ta samoocena jeszcze bardziej spadnie. Nie zbadano niestety tutaj tego, co konkretnie wpływa na to, że tak się dzieje, ale podejrzewam, że to może być przyczyna. Dlatego jeszcze raz powtórzę, jeżeli czujesz, że masz do przepracowania swoją własną samoocenę, jeżeli czujesz, że ta samoocena jest na bardzo niskim poziomie, nie stosuj afirmacji. Dobra wiadomość z kolei jest taka, że osoby, które mają dosyć wysoką samoocenę i czują się już na starcie komfortowo ze sobą, Dla nich afirmacje są bardzo skutecznym narzędziem i faktycznie realnie pomagają. Widzicie, to nie jest tak, że afirmacje będą właściwym narzędziem dla każdego. Rozumiem, dlaczego jest tak wiele różnorodnych opinii na ten temat. Wyobrażam sobie, że ktoś może mieć negatywne doświadczenia z afirmacjami i może to być właśnie ten przypadek, o którym mówiłam przed chwilą. Mam nadzieję, że tutaj rozwiałam właśnie tę wątpliwość, czy afirmacje działają, czy nie działają, ponieważ to jest po prostu bardzo, bardzo indywidualne. Ważne jest to, żeby przed rozpoczęciem jakichkolwiek takich technik samorozwojowych zastanowić się, czy ja jestem we właściwym miejscu. Czy to jest praca, którą jestem w stanie teraz realnie wykonać i czy przepracowałem swoją samoocenę i poczucie swojej własnej wartości na takim głębszym poziomie. Uważam, że wszystkie takie samorozwojowe narzędzia są świetne dla osób, które faktycznie już są takie mocno samoświadome, pewne tego, nad czym jeszcze muszą pracować, co już zostało przepracowane. Natomiast jeżeli zaczynasz dopiero tę swoją taką drogę, być może taki proces też leczenia siebie, to lepiej zacząć od podstaw. Afirmowanie nie może być czymś, co nam zgrzyta z rzeczywistością. To musi być coś, gdzie czujesz, że jest to faktycznie wspierające. Jeżeli ty po procesie afirmowania masz negatywne uczucia i być może masz takie myśli jak o mój Boże, nie, no to jest jakaś głupota, co ja w ogóle sobie próbuję wmawiać. To jest to znak, żeby cofnąć się o parę kroków i zastanowić, czy w ogóle to jest dobry moment na ten proces. Natrafiłam na kolejne bardzo fajne badanie, które opowiadało o tym, że afirmacje, które są niezwykle skuteczne, to afirmacje w formie pytań. Tutaj oczywiście znowu wkracza do gry journaling i to, że warto jest prowadzić taki dialog ze sobą. Załóżmy, że chcemy afirmować pewność siebie. Takie afirmacje w formie pytań mogą wybrzmiewać następująco. Zadajesz sobie pytanie, kiedy ostatnio czułam się pewna, pewna siebie bądź pewny siebie? Kolejne pytanie. Dlaczego to jest dla mnie ważne? Następne pytanie. Co wzmocniłoby moją pewność siebie? I tak dalej, i tak dalej. Prowadzenie takiego dialogu na temat tych cech, które chcemy afirmować, podkreślenie tego, że to jest dla nas ważne, pokazanie, że byliśmy w swoim życiu w stanie raz czy dwa wykazać się tą cechą, może być takie bardzo wspierające. To jest coś, co jest bardzo autentyczne i coś, co nie jest totalnie takie odklejone od rzeczywistości, ponieważ zauważcie, odpowiedzi na te pytania są całkowicie szczere i autentyczne.
Więc tutaj w przypadku właśnie pracy z takimi pytaniami nie nastąpi ten zgrzyt, zgrzyt z rzeczywistością. Także krótko podsumowując, jeżeli chodzi o afirmacje, to przede wszystkim należy zacząć od tego, czy w ogóle jestem w stanie afirmować, czy mam przepracowaną swoją pewność siebie, swoje poczucie własnej wartości i samooceny, dobrać sposób, który odpowiada nam jak najbardziej i upewnić się, że to jest autentyczne i w zgodzie ze mną. Dla każdego będzie skuteczne co innego i to jest w porządku. W porządku jest to, że to, co ty robisz, może wydawać się dla kogoś dziwne, a to, co robi ktoś inny, może być niewygodne i trochę dziwne dla ciebie. Afirmacje mogą być bardzo fajnym narzędziem, natomiast należy z niego korzystać rozważnie. Mój głos zaczyna już trochę wysiadać, także dziękuję bardzo za przesłuchanie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do oceny w aplikacji i zapraszam także na Instagram, gdzie znajdziesz więcej treści związanych z self-care i szeroko pojętym samorozwojem. Mam nadzieję, że Ci się podobało i do usłyszenia.